Siemka widzowie, pewnie w ogóle nie wiecie, o czym będzie ten short, wcale tego nie widać po tle. Ale znalazłem oto takie cudeńko w sklepie. Kar- karty Lego Minecraft. No, dawno nie było chyba tej serii, bo coś tak mi się kojarzy, że przez zimę. A z tego, że to są karty poniżej siedmiu złotych, czego rzadko się spotyka się to w Polsce, to robimy sobie szybki unboxing tych kart. To jest moja pierwsza paczuszka. Nie wiem, jak one wyglądają, także zobaczymy, razem się o tym przekonamy. A S M R! E, dobra, wiem, odbija mi trochę, ale dobra, przejdźmy do unboxingu. A i zapomniałem dodać, że tutaj są, jest sześć kart, sześć kart i je! Wyjmij sobie to z tych paczek takich klejących. Dobra. O, ej, fajne. Ładna, jakiś misiek, nie wiem, co to jest, jakiś misiek z pszczoła, pszczółkami, co... Ej, fajne te karty! Ej, dobra. Ej, fajne. Kurczak jak zawsze. Musi być wszędzie. Wither. To jest jakiś team Wither. Ten Wither i ten czarny szkielet. Spoko. O, ja w ogóle mam ten zestaw. Mam ten zestaw. To ten. Nie wiem, którą stroną to jest. To chyba tak. I to jest tyle. Ale jak mi nie wierzycie, to czekajcie. Mam ten zestaw, proszę bardzo. Także no, fajnie, fajnie, że zestawy wprowadzili do tego. Także spoko. Widzimy, do zobaczenia. A, i zapomniałem dodać, jeżeli wbijecie pod tym shortsem, no, dziesięć, piętnaście lajków, to robię z tego drugą część i kupujemy na przykład, nie wiem, pięć paczek. Także do zobaczenia, bye.